Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie w naszym nowym programie, który nosi tytuł Stan edukacji matematycznej w Polsce. Dzisiaj moimi gośćmi są dwaj profesorowie Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie, profesor Tomasz Szemberg, dzień dobry,
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
i profesor Jacek Chmieliński, witam serdecznie.
Również witam, dzień dobry.
Panowie, dzisiaj przed nami dyskusja na bardzo ciekawy temat, jeżeli chodzi o stan edukacji matematycznej w Polsce. Będziemy rozmawiać, w zasadzie wy między sobą bardziej, będziecie porównywać swoje światopoglądy związane z egzaminem maturalnym z matematyki, z egzaminem dojrzałości. Ale zanim wejdziemy w dyskusję, zanim porozmawiamy na temat ten konkretny, przedstawcie nam, przedstawcie naszym widzom swoje spostrzeżenia, jak wspominacie swoje egzaminy dojrzałości związane z matematyką.
Ja jestem chyba troszeczkę starszy, więc może historycznie zacznę.
Mhm.
I kiedy ja kończyłem liceum ogólnokształcące, matura była przedmiotem obowiązkowym.
Mhm.
Matura z matematyki była obowiązkowa.
Mhm.
Każdy, kto chciał mieć świadectwo dojrzałości, musiał, musiał zdać maturę z matematyki również. I przy czym zależało to, jaki egzamin konkretnie zdawał, to zależało od klasy, od profilu klasy. Ja byłem akurat w klasie matematyczno-fizycznej, więc ten, ten poziom zadań był stosunkowo najwyższy, ale w klasach biologiczno-chemicznych wówczas takie były, ogólnych i jeszcze jakichś może innych, ten, te zadania były troszeczkę łatwiejsze.
Mhm.
Natomiast to był taki system, do którego ja bym nie, nie namawiał, żeby do niego wracać. Mała liczba, ale bardzo trudnych i złożonych zadań, czyli dużo czasu, bardzo złożone zadania wieloetapowe, trzeba było pewne rzeczy połączyć.
Mhm.
No i robiło się chyba trzy zadania z pięciu albo cztery z pięciu, już to dokładnie nie pamiętam. Tak to wtedy wyglądało. Ten poziom był, myślę, że ja to wtedy też tak oceniałem, ale później już jako, jako powiedzmy bardziej doświadczony człowiek też mi się wydawało, że to, że to było zbyt wysoko postawiona była poprzeczka, co z kolei powodowało to, że szkoły się do tego dopasowywały w ten sposób, że pozwalały tam na różne nieformalne pomoce w czasie zdawania.
Mhm.
Te egzaminy były trochę tak patrzone, sprawdzane, ponieważ sprawdzanie było również w szkole. Te wyniki nie były takie miarodajne. Wiem, że później już jak z perspektywy pracującego na uczelni, który, który no, brał udział w procesie rekrutacji, myśmy wiedzieli, że jednak bazowanie na tych wynikach z matury nie, był, no, nie, nie, nie było dobrym pomysłem i dlatego obowiązywały egzaminy wstępne, które bardzo często weryfikowały bardzo, że tak dramatycznie. To znaczy znaliśmy kandydatów, wiedząc, że miał na przykład ocenę bardzo dobrą na egzaminie maturalnym, po czym na egzaminie wstępnym z podobnymi zadaniami albo nawet łatwiejszymi uzyskiwał zero punktów, więc takie przypadki się zdarzały.
Mhm.
Więc to, to też był taki problem, że ta wiarygodność tej matury była taka kwestionowana przy tej na, na uczelniach.
Jasne.
Tak, no moje doświadczenia są podobne, bo zdawałem kilka lat po Jacku. Szczerze mówiąc, nie zastanawiałem się nad tym, czy egzamin maturalny z matematyki jest obowiązkowy, czy nie jest obowiązkowy. Wybrałem klasę matematyczno-fizyczną, więc było naturalne, że czeka mnie ta matura z matematyki. I rzeczywiście no, ona była w takiej formule, że było trzy zadania do wyboru z pięciu, po czym jeszcze był egzamin ustny również z tego przedmiotu.
Mhm.
I te zadania były trudne, wymagające, ale na przykład nie mam takiego wrażenia, że przez cztery lata liceum cały czas słyszałem o tym, że no, przygotowujemy się do matury, prawda, pracujemy na maturę i tak dalej.
Mhm.
To był gdzieś tam na końcu taki element, który pojawiał się, można powiedzieć, w sposób naturalny. Tak jak Jacek wspomniał, te egzaminy nie były scentralizowane, w związku z tym nie były wystandaryzowane też sposoby oceniania czy przebieg. No i to wpływało rzeczywiście na to, że ich wyniki nie były miarodajne i to doprowadziło do powstania Centralnej Komisji Egzaminacyjnej i do centralizacji matur z matematyki, co nastąpiło no, wraz z przywróceniem obowiązku tego egzaminu.
Mhm.
A warto tutaj przypomnieć, że ten obowiązek no, został przywrócony nie tak dawno, bo w roku dwa tysiące dziesiątym.
Mhm.
Rozporządzenie zostało wydane dwa lata wcześniej, także uczniowie mogli się jakby przestawić na te nowe warunki. No właśnie. I teraz pytanie jest takie, czy to, czy to dobrze, czy nie.
Mhm.
Ale ja myślę, że bo przerabialiśmy już różne fazy. I ta matura, tak jak Jacek powiedział, gdy ty zdawałeś egzamin, była obowiązkowa. Potem ten obowiązek został zniesiony i z tego, co pamiętam, było to pokłosiem no, różnych takich dyskusji na temat liberalizacji życia społecznego, które wyrosły na fali Solidarności.
Mhm.
Moim zdaniem była to decyzja słuszna, gdyż uważam, że no nie każdy jest w stanie po prostu nauczyć się matematyki. I nie jestem w tych poglądach osamotniony, bo badania i psychologiczne, i pedagogiczne pokazują, że pewien odsetek populacji po prostu no nie ma takich możliwości, ma tak skonstruowanego mózgu, żeby się z tym zapoznać. A zatem egzamin maturalny, obowiązkowy dla wszystkich, bez względu na to, co ich interesuje, z czego są dobrzy i tak dalej, no ma charakter wykluczający.
Jasne. Mhm. E, no ja powiem szczerze, umówmy się, jestem z innego pokolenia. E, gdzieś tą maturę zdawałem już w zupełnie nowych formułach. Dla mnie to, co mówicie, jest dużym zderzeniem z kompletnie inną rzeczywistością, bo jednak Moje roczniki, czyli gdzieś te lata dziewięćdziesiąte, to już oczywiście jest wymóg zdawania matury na, na procent, tak? Nie na wybieranie i zdawanie konkretnej ilości zadań.
Dodajmy trzydzieści procent.
Tak, trzydzieści procent jeżeli chodzi o podstawę. No i tutaj też przy okazji y, mogę Was zapytać o, o Waszą opinię na temat y, matury rozszerzonej z matematyki, bo wiemy, że te egzaminy dzisiaj występują. Wiemy, że uczniowie, którzy zdają maturę w obecnych czasach, muszą do tego rozszerzenia podejść, ale muszą podejść, żeby podejść, a nie podchodzą po to, żeby je zdać na jak najlepszy wynik. I tak naprawdę wystarczy przyjść, podpisać się, że się było, oddać pracę, można mieć nawet zero procent, bo rozszerzenia nie da się nie zdać. Co wy o tym w ogóle myślicie i czy taki zapisek w ogóle ma sens?
Znaczy ten, tutaj jeśli, wydaje mi się, że nie, nie, nie powinniśmy rozmawiać, przynajmniej nie powinniśmy się koncentrować na tej maturze rozszerzonej, bo ona jest jakby do wyboru, tak? Z, z, oczywiście to, co pan powiedział, ktoś może, musi coś wybrać i wybiera tak czysto formalnie, żeby tylko wybrać i napisać na zero punktów, no ale jeżeli ktoś poważnie myśli na przykład o dostaniu się na jakąś dobrą uczelnię, na jakiś oblegany kierunek, gdzie ta, ta, ta ocena jest brana pod uwagę, no to wtedy oczywiście będzie mu zależało na tym, żeby ten egzamin zdać jak najlepiej w, te, w tym obecnie obowiązującym systemie, no i, ale to jest jego, jeżeli to jest jego do, dobrowolny wybór, wtedy te, też te zadania odpowiednio powinny być na, na poziomie no tak wysokim, żeby też różnicowały, prawda?
Mhm. Mhm. Tak jest.
Bo to oczywiście nie ma sensu, żeby wszyscy oblewali, ale też nie ma sensu, żeby wszyscy dostawali sto procent punktów, bo to o niczym nie będzie świadczyło, prawda?
Mhm. Tak.
Więc tutaj jest inna jakby rola tej matury na poziomie rozszerzonym. Natomiast jak rozumiem, tutaj chodzi w tej naszej tej dyskusji i różnicy zdań, nie wiem, czy ona tutaj już została jakby zarysowana, bo kolega tutaj się opowiedział za tym, że raczej nie, nie, niekoniecznie wszyscy powinni maturzyści zdawać maturę z matematyki. Ja mam trochę przeciwne zdanie, to znaczy uważam, że matura, jeżeli to ma być jakiś egzamin, jak to nazywamy, dojrzałości, jakaś taka przepustka w, doj- w dojrzałość, taki jakiś certyfikat, że ktoś jest już człowiekiem no, na pewnym poziomie wykształconym, powinno to jego wykształcenie, ta jego kultura, ta dojrzałość powinna obejmować również pewne elementy takiej no, kultury matematycznej, matematyki, czy może nawet jeżeli nie chcemy, nie lubimy słowa matematyka, to możemy je, je zastąpić słowem logicznego myślenia.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że każdy człowiek, który zdaje maturę, przynajmniej tak, tak bym chciał, żeby tak było, no powinien też wykazywać się jakimś logicznym myśleniem.
Mhm.
To wcale nie musi być znajomość twierdzeń, jakichś specjalnych algorytmów, sposobu obliczania całek i tak dalej.
Mhm.
Natomiast logiczne myślenie, jak to będziemy robić, jak to będziemy sprawdzać, to, to, to już jest inna sprawa. Natomiast wydaje mi się, że każdy powinien przez taki, tak, tego typu egzamin przejść i, i, no i, i, go, i go wykazać się tutaj pozytywną oceną na tym egzaminie. Przy czym podkreślam, bo tu powiedziałem o tym, co było kiedyś, jak ja zdawałem, rzeczywiście ten poziom był bardzo wysoki i dla wszystkich, i dla wszyscy mieli świadomość, że niektóre osoby no nie, nie są w stanie do tego poziomu dotrzeć.
Tak. Mhm.
Zresztą nie, nie było też potrzeby, żeby, żeby ich do tego zmuszać, bo jeżeli ktoś chciał rzeczywiście się realizować później w życiu jako w takich, powiedzmy, humanistycznych tak zwanych kierunkach, to po co ma się uczyć bardzo, bardzo zaawansowanej matematyki.
Kierunkach, tak jest.
Natomiast w miarę odpowiada mi ten system, jaki jest teraz. Ja może nie jestem ekspertem i nie, nie, nie śledzę na bieżąco, prawda, i jak to wszystko działa.
Mhm.
Natomiast ta idea, którą pamiętam z czasów, kiedy wprowadzano, przywracano maturę obowiązkową, mi odpowiada. Czyli matura obowiązkowa na poziomie podstawowym i to ma być poziom, moim zdaniem, no, taki rzeczywiście sprawdzający bardziej umiejętność logicznego myślenia niż...
Tym bardziej, że mamy do dyspozycji księgi wzorów, możemy korzystać z tych wszystkich podpowiedzi przecież na maturach, tak?
Tak, być może, tak, też umiejętność korzystania, no właśnie, nawet powiedzmy praktyczne skorzystanie.
Mhm.
Wiadomo, że w tej chwili się wpisze w czata G P T różne pytania i dostanie się piękną odpowiedź.
Ale nie na maturze.
Natomiast no, też trzeba umieć zadać to pytanie, też trzeba to jakby wykorzystać, to, te do, do, dostępne w tym momencie według jakichś tam reguł y, narzędzia.
Mhm.
Y, I to wydaje mi się, że to zaliczenie takiego egzaminu na takim właśnie podstawowym poziomie powinno być obowiązkowe dla wszystkich.
Rozumiem, że mógł, mógłbym tezę profesora podciągnąć pod takie stwierdzenie, że matematyka jest królową nauk, więc chociaż jakiś elementarny poziom każdy powinien reprezentować.
No trochę tak, znaczy to je, jeżeli w ogóle, no bo też możemy powiedzieć, no, odwrócić sytuację, prawda, i powiedzieć, że są też takie przypadki, znamy wie-, wielkich, wybitnych matematyków, wybitnych, to nie jest oczywiście reguła, broń Boże, nie chcę tego powiedzieć, natomiast są przypadki świetnych matematyków, którzy mieli problemy też z, z, z języka polskiego na przykład, no, mieli jakieś problemy z pisaniem, z sformułowaniem zdań, wypowiadaniem się, prawda?
Mhm. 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 Mhm.
I też można by powiedzieć, że, że to jest wykluczanie, że oni muszą zdawać języ-, egzamin z języka polskiego. Natomiast tu mówimy o tym, że ktoś chce mieć jakiś taki, no, status osoby wykształconej, prawda, na pewnym poziomie i w związku z tym powinien się otrzeć o literaturę, powinien wiedzieć, znać jakieś nazwiska, tak samo historia czy, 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 czy język, prawda?
Mhm. Mhm.
No to, to są takie elementy. Tutaj to może nie chodzi o to, że to jest królowa nauk, bo, bo nie mówimy tutaj, ja, ja tutaj się nie upieram przy tym, że to ma być egzamin poświadczający znajomość matematyki takiej wielkiej.
Mhm.
Bym tutaj bardziej był za tym, że Logiczne myślenie to jest coś, co ktoś, kto...
Jasne.
No i rzeczywiście, tak jak pan powiedział, kultura matematyczna, czy kultura w ogóle oznacza także kulturę matematyczną. Także powiedzmy, że wiemy, kto to był mniej więcej Pitagoras, Tales, nie tylko wiemy, kto to był Sienkiewicz i kto to był Tadeusz Kościuszko, ale też na przykład nazwisko no, Talesa z Miletu, czy Pitagorasa, czy może Stefana Banacha jest, nie powinno być obce abiturientowi liceum ogólnokształcącego.
Mhm. Jasne. Y, proszę.
To, to jak mogę, to ja się w pełni zgadzam z tym, co mówisz, że rzeczywiście człowiek wchodząc w dorosłe życie w sposób taki udokumentowany i myśląc o studiach jakiegokolwiek przedmiotu, powinien wykazywać się umiejętnością logicznego myślenia, analizy danych i no, takiego poprawnego rozumowania.
Mhm. Mhm.
Tylko y, mam bardzo duże wątpliwości, czy matura z matematyki rzeczywiście tego to sprawdza.
To miało być właśnie moje następne pytanie do, do, do waszej dwójki. Czy faktycznie jest tak waszym zdaniem, że to, z czym dzisiaj zmagają się uczniowie każdego kolejnego rocznika, który podchodzi do egzaminu dojrzałości, czy ta matura jest faktycznie realnym odzwierciedleniem ich umiejętności i ich pracy, którą wykonują? Tutaj pozwolę sobie odbić trochę do, do innego przykładu. Bardzo często, przynajmniej w naszym kraju, mówi się o tym, że egzamin na prawo jazdy nie ma nic wspólnego z, z faktycznie z prawdziwym prowadzeniem samochodu potem w ruchu drogowym. Czy waszym zdaniem to samo, ale alegorycznie do, można podciągnąć pod matematykę, że matura nie ma nic wspólnego ze znajomością matematyki?
Znaczy, ja, ja akurat nawet myślałem o takim, <laughs> też mi przyszedł do głowy ten przykład, ale no, bo można by powiedzieć tak, prawda? Bo tutaj jest pytanie w ogóle generalnie takie, czy, czy my chcemy zrezygnować z egzaminów w ogóle, bo można by postawić taką tezę, prawda, że w ogóle uczniowie się, powinniśmy przekonać uczniów, żeby się, że, że oni się uczą dla samych siebie i w zasadzie żadne egzaminowanie nie jest już potrzebne, prawda?
Mhm. Mhm.
No ale to jest bardzo ryzykowna teza, bardzo, no bałbym się przyjąć takie założenie.
Mhm. No, kontrowersyjna, powiedzmy sobie szczerze.
To jest, no, czy to jest bardzo utopijne, prawda? No, czy nawet zakładając, że uczniowie to wiedzą i czy, czy studenci to wiedzą, no to wiadomo, że życie tak się toczy, że często się, jak się nie ma nad sobą jakiegoś takiego przymusu zrobienia czegoś, to, to być może tego nie robimy.
Mhm. Mhm.
Wygrywają jakieś rzeczy inne. Natomiast właśnie no pytanie jest takie, no jeżeli chodzimy po, nawet po zatłoczonej ulicy, jakoś tam się mijamy i nie, nie, nie zderzamy się, tak można przejść przez rynek krakowski i się nie, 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 nie wpaść na nikogo. No dlaczego nie pozwolić po prostu każdemu, kto powiedzmy, nie wiem, skończył osiemnaście lat, że jeżeli umiesz jeździć, no to, no to jeździ, prawda? No staraj się tak jeździć, żeby nie zrobić krzywdy, prawda?
Mhm. Tak, tylko mimo wszystko tutaj jest też kwestia bezpieczeństwa wzajemnego i tak dalej.
Myślę, że no więc właśnie, więc, więc o to chodzi, że tu raczej byśmy tego nie, nie ryzykowali.
Pot-, pot-, potencjalna krzywda jest dużo większa, prawda?
Tak.
Czyli, czyli raczej, ale raczej jednak, mimo że nawet zakładamy, że ludzie są, ludzie wiedzą, że no nie powinni robić krzywdy ani sobie, ani
Tak?
Mhm.
komuś innemu, jednak też to nie powinno, nie wystarczy. Jakieś takie reguły podstawowe powinni poznać, no i, i, i wykazać się tym, że, że rzeczywiście je, je przyswoili sobie, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
No ale te, też zwróćmy uwagę, że samo posiadanie prawa jazdy no, nie jest jeszcze żadną gwarancją bezpieczeństwa, bo wsiadają przeważnie młodzi ludzie za kierownicę i robią różne dziwne rzeczy, a również dorośli zachowują się w sposób bardzo nieodpowiedzialny.
Dokładnie. Ile osób, ile osób ma prawo jazdy, a nadal boi się jeździć? Ile osób ma prawo jazdy, a nadal z niego nie korzysta, prawda? Jest jakiś taki lęk, y, dlatego że podczas egzaminu mamy do dyspozycji konkretne zadania, które musimy zrealizować, a potem niekoniecznie one są odzwierciedlone na drodze, prawda? Więc, więc bywa to na pewno y, różnie. Y, Chciałbym, żebyście się na, y, na następną jakby fazę naszej rozmowy wcielili w rolę y, osoby decyzyjnej, która mogłaby em, przedstawić taką tezę, gdyby za, od Was to zależało. Czy dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, matura podstawowa z matematyki powinna być obowiązkowa, czy nie powinna być obowiązkowa? Jeżeli tak, to jak ona faktycznie powinna wyglądać? Profesorze, proszę bardzo.
No to ja już powiedziałem, prawda, że moim zdaniem nie powinna być obowiązkowa, dlatego że no jest pewna grupa y, młodzieży, populacji, która po prostu nie jest w stanie zdać y, tego egzaminu. Plus, co równie ważne, no jest bardzo duża grupa y, młodzieży, która y, tą represję matematyczną zapamiętuje na całe życie i wychodzi ze szkoły z bardzo negatywnym stosunkiem do matematyki. Ja myślę, że tutaj no, naszym zainteresowaniem jako matematyków powinno być to, żeby ludzie lubili matematykę i żeby przynajmniej rozumieli, że jest ona niezbędna w życiu, no bo bez matematyki na przykład nie byłoby tego nagrania, prawda?
Mhm. Tak, tylko teraz py-
Jego cyfrowy zapis i tak dalej. Ale nie, nie będziemy tutaj mówić o zastosowaniach. Jacek wspomniał o tym, że uczelnie, prawda, no patrzą na wyniki tych egzaminów maturalnych
Mhm. Mhm.
i dokonują selekcji kandydatów. I są uczelnie, które bardzo poważnie traktują wyniki egzaminu z matematyki, a są uczelnie, które w ogóle o to nie pytają. Na przykład niektóre uczelnie medyczne pytają, tak jak krakowska, a niektóre medyczne uczelnie nie pytają, tak jak gdańska na przykład. Więc tutaj jest pole manewru i myślę, że tutaj można by jakby zostawić tą decyzję i, i tą decyzyjność, prawda, i, i pewne, pewne też świadectwo dorosłości w rękach młodzieży, która po pierwsze musi w każdej klasie uzyskać pozytywną ocenę z matematyki, która jest przecież przedmiotem obowiązkowym, prawda, nauczanym, więc przez dwanaście lat, no powiedzmy, pomijając nauczanie zintegrowane, no to przez dziewięć lat
Mhm. Mhm. Mhm.
jakaś tam przeszkoda w przejściu z klasy do klasy jest pokonywana przez tych uczniów. Więc nie jest tak, że jeżeli powiemy, matematyka nie jest obowiązkowa na maturze, no to już nikt nie będzie się uczył tej matematyki w ogóle, bo jednak musi przejść z klasy do klasy, prawda?
Mhm. Mhm.
Musi uzyskać ocenę pozytywną. I wiadomo, i to można tą informację też jakby przekazywać i to przekazywać odpowiednio wcześnie, że jeżeli chcesz zostać inżynierem, no to raczej lepiej się przygotuj, że będziesz miał tą y, matematykę i że ona będzie potrzebna i że będzie wymagana do tego, żebyś został przyjęty na studia magister, y, na studia inżynierskie.
Mhm.
To, co y, ja zauważam, na przykład analizując y, wyniki egzaminów PISA, y, w zakresie takim, jak sobie radzimy z tymi, którzy wykazują szczególne predyspozycje matematyczne, to, że nasza szkoła po prostu porzuca tych, którzy są zdolni matematycznie.
Mhm.
Wszystkie zainteresowania wykraczające poza szkolny materiał, a ten materiał jest z każdym razem coraz mniejszy, są realizowane na kółkach matematycznych, na jakichś rozszerzeniach, na obozach dla olimpijczyków, dla młodzieży zdolnej i tak dalej. One nie są realizowane w szkole. Dlaczego? Dlatego, że szkoła patrzy na to, żeby wszyscy, a więc również ci najsłabsi, zostali wytrenowani do egzaminu.
Mhm.
Bo stawiam tezę, że właśnie nie sprawdzamy logicznego myślenia, nie sprawdzamy wnioskowania, sprawdzamy po prostu, czy opanowane zostały bardzo standardowe i wątpię, czy potrzebne kiedykolwiek później w dorosłym życiu zadania.
Mhm. To znaczy, nawet pamiętam swój proces przygotowania do matury z matematyki. Ja, kompletny humanista, nie uczyłem się w stu procentach tego, żeby zastosować dany wzór w konkretnym przykładzie. Ja uczyłem się, jakie zadania są na maturach rok po roku i jak ta matura wygląda, że jest część zadań zamkniętych, że jest część zadań otwartych, że bardzo często jest tak, że pierwsze zadanie to jest wyciąganie jakiegoś pierwiastka z jakiejś liczby i tak dalej, i tak dalej. To było nauczanie schematyczne. Jak pan, panie profesorze, do tego teraz podejdzie, bo z mojej perspektywy było to kompletnie bez sensu, ale ja tutaj nie jestem od zajmowania jakichkolwiek tez.
To znaczy, ja... Znaczy ja to już tak trzymamy się tego porównania z, z, z kursem na prawo jazdy, bo ja też zdawałem to, też te egzaminy się zmieniały, prawda?
Mhm.
I w czasach, kiedy ja zdawałem, to obowiązywało kilkanaście czy kilkadziesiąt zestawów zamkniętych pytań, więc oczywiście można było, mimo że to były czasy przed jeszcze internetem, ale się można było
Były ksera.
Doedukować. Tak.
Doedukować i, i ponieważ to była pewna jakaś tam skończona liczba zestawów, to można było się tak przygotować. Ja pamiętam to moje przygotowanie, że w momencie, kiedy ja dostałem już ten prawdziwy zestaw, to ja po prostu powiedziałem, aha, dobra, to jest zestaw numer piętnaście.
Mhm.
To już, to, to już, to już prawie, że wiem, jak, jak wpisywać, tak.
Znał go pan na pamięć.
że w pierwszym A, drugim B, co oczywiście jest trochę bez sensu, to nie na tym polega, że ja mam zapamiętać, że na pytanie pierwsze mam odpowiedzieć A, a na drugie B. Natomiast oczywiście przygotowując się do tego, to też nie jest tak, że ja w momencie, kiedy się przygotowywałem, to ja rzeczywiście dopasowywałem już do, do pytania odpowiedź. Ja wiedziałem, która jest prawidłowa, która jest i dlaczego ona jest prawidłowa. Jeżeli miałem wątpliwości, czy tam nie ma czasem pomyłki, to dociekałem, prawda?
Mhm.
Potem już na egzaminie w warunkach stresu rzeczywiście nawet się już nie zastanawiałem i mogłem z tego korzystać, ale wcześniej się sporo nauczyłem, więc tutaj też nie jest tak, że jak pan się uczył tych wzorów i stosowania i, i, i pan to już w pewnym momencie robił mechanicznie, ale no, to jest jakaś tam, wy, wykazał się pan jakąś zdolnością nauczenia się na, na, na jakimś konkretnym przykładzie, tak, że w tej sytuacji mam zastosować to.
Mhm. Mhm.
No, no to jest właśnie to logiczne myślenie, prawda? Natomiast wracając jeszcze do tego pytania, co ja bym zrobił jako decydent, bo y, y, jako decydent no, najprościej nie zrobić nic, to znaczy zostawić ten stan, jaki jest teraz, tak? On akurat mnie odpowiada generalnie, to znaczy co do zasady.
Mhm. Jasne.
Znaczy ja bym nie stawiał tutaj, jako gdybym został ministrem, że no, odwołuję maty- obowiązkową maturę z matematyki. Natomiast oczywiście trzeba to wszystko zmieniać i sprawdzać, tak?
Mhm.
Jeżeli są wyniki, które nam o czymś tam świadczą, że na przykład zdawalność matury spada, no to pytanie jest takie, no to dobra, to to wyrzućmy maturę, no to nie będą nas te wyniki kłuły w oczy, no ale może trzeba postąpić inaczej, to może zmieńmy jakiś sposób nauczania, może, znaczy nie, absolutnie nie chciałbym, żeby to ktoś, jakiś polityk wyciągnął wniosek z tego, tak, no to w takim razie trzeba obniżyć poziom zadań, tak, zrobić takie, żeby już każdy zdał, bo to nie, nie o to chodzi, tylko że jak uczyć, żeby, żeby no zakładając, że o, zakładam, że eksperci no, dbają o to, żeby ten poziom był jakoś tam w miarę wyrównany i nie był ani za wysoki, ani za, ani, ani za, za przesadnie niski.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli teraz rok do roku się okazuje, że nagle w jakiejś dużej populacji nastąpił spadek yy, zdawalności, czy powiedzmy średnia ocena jest niższa, no to pytanie, co za tym stoi. Może, może to jest pokłosie jakiegoś tam jeszcze, nie wiem, pandemii albo, albo jakiegoś okresu, który, że coś wpłynęło na to, że teraz nagle, nagle uczniowie jakoś mają, może zmieniła się liczę, klasy, może są bardziej liczne albo mniej liczne, może jakiś system nauczania, prawda?
Mhm. Kryzysowego. Mhm. Mhm.
Więc tutaj raczej bym szedł w tą stronę, żeby to analizować. Znaczy, bo dla mnie ocena jest, ma dwie, dwie funkcje. Znaczy, pierwsza to jest taka po prostu mobilizująca, tak? Jeżeli mamy egzamin jutro, to wiadomo, że nie pójdę sobie na spacer, nawet jak jest ładna pogoda, tylko będę się uczył tego egzaminu, prawda?
Tak.
Czyli ta, ta, ta perspektywa, że muszę coś zdać, że ktoś mnie oceni, no no, mobilizuje. Ale nawet jeżeli to pominiemy, no założymy utopijnie, że to nie potrzebujemy żadnej mobilizacji, bo uczymy się sami dla siebie, no to też ta ocena daje mi taką jakąś zwrotną informację, ona mi daje informację, na jakim ja jestem poziomie, tak?
Mhm.
Bo ja mogę mieć przekonanie, że świetnie się uczyłem, tak?
Mhm.
Zdawałem, nauczyciele mi dawali piątki, wszystko jest dobrze. Nagle przychodzi jakiś taki egzamin wystandaryzowany i, i ogólnopolski i się okazuje, że osiągam jakąś tam w tej populacji ni-, ni-, niski wynik. To dla mnie jest jakiś sygnał, prawda?
Mhm.
Że albo się źle uczy. Może to też świadczy o moich predyspozycjach, że może ja się tutaj za bardzo do tego nie nadaję. To też powinno wpłynąć na, na moją decyzję odnośnie, odnośnie studiów, prawda?
Nie można być dobrym we wszystkim, prawda?
Tak. Znaczy ja powinienem, jak mówię, no, z, chcąc y, uzyskać świadectwo dojrzałości, powinienem się wykazać jakąś tam spełnieniem tych warunków, które już tutaj powiedzieliśmy, to jest trzydzieści procent, prawda?
Mhm. Mhm.
To są zadania bardzo proste w sensie, to nie są takie złożone problemy, czy tam trzeba wiele obliczeń wykonać i połączyć ze sobą, żeby dać odpowiedź. To są często bardzo proste pytania, na które jest odpowiedź tak, nie, albo się wybiera jakąś odpowiedź spośród zadanych.
Mhm.
I więc nie powinno to być no, trudne uzyskać te, te, te trzydzieści procent, natomiast no, to, czy to jest trzydzieści, czy pięćdziesiąt, czy osiemdziesiąt, daje mi jakąś informację.
Mhm.
I jakby, jakby mówię, ten system bym, bym zostawił, natomiast oczywiście dla tych, którzy chcą iść na studia, yy, gdzie matematyka jest, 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 jest istotnym narzędziem, no, no, no to, to oczywiście muszą pomyśleć nad tym, że, żeby się uczyć bardziej i, i, i stanąć do egzaminu na poziomie rozszerzonym z matematyki.
A takich zawodów jest bardzo dużo w świecie. Mhm. Mhm.
Nie po to, że, że po prostu jakiś tam trzeba zdać, tylko po to, żeby...
Mhm.
I tam znowu też jest kwestia sprawdzenia i, i, i porównania się z innymi.
Tak. Szanowni Państwo, drodzy widzowie, bardzo serdecznie dziękujemy Wam za obejrzenie pierwszego odcinka programu Stan Edukacji Matematycznej w Polsce. Mamy nadzieję, że tematyka, którą poruszyliśmy, odpowiadała i odpowiada Waszym oczekiwaniom. Z tego miejsca pragnę serdecznie zaprosić na kontynuację naszych podcastów. W kolejnym odcinku będziemy nadal omawiać, ale również rozwijać tematykę matury w kontekście międzynarodowym. Premiera już niebawem. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Natomiast pamiętajcie również, aby śledzić nasz kanał i informacje na temat zbliżającej się konferencji, która odbędzie się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Konferencji pod nazwą Stan Edukacji Matematycznej w Polsce. Bądźcie na bieżąco, a wszystkich zainteresowanych udziałem w konferencji zapraszam do kontaktu na naszej stronie internetowej s e m p kropka u k e n kropka kraków kropka p l. Link również w opisie. Do zobaczenia, do usłyszenia.